Dzień dobry Państwu. W Agrosferze wita Janusz Suszyna. Proszę Państwa, wśród najstarszych zawodów świata wymienia się zazwyczaj zawód ogrodnika jako ten, który przynosił jakieś wymierne dobra. No, w sumie Adam i Ewa też się wywodzą z ogrodu. Ja też jestem z wykształcenia i z praktyki ogrodnikiem. Od dawna, proszę Państwa, sztandarową rośliną ogrodów była winorośl. Dzisiaj może nie tak się na to patrzy, ale ta winorośl zawsze dominowała w ogrodach. Ślady uprawy winorośli sięgają 5000 lat przed naszą erą, a kolebka, do której się najczęściej wszystkie ślady prowadzą, jest Gruzja. Stamtąd winorośl przywędrowała do Europy i tak pomału wyszła na cały świat. W dniu dzisiejszym gościmy w sandomierskiej kolebce winogrodnictwa w winnicy świętego Jakuba, prowadzonej przy klasztorze Dominikanów sandomierskich, gdzie naszym rozmówcą będzie ojciec Marcin Lisak, przeor klasztoru. Szczęść Boże, ojcze, witamy.
Szczęść Boże. Szczęść Boże.
Ojcze Marcinie, jak winorośl dotarła do Sandomierza?
Dotarła wraz z pierwszymi Dominikanami. A Dominikanie wzięli się stąd, że na początku XIII wieku nastąpiła duża reforma w kościele katolickim. Powstały tak zwane zakony żebracze, Franciszkanie i Dominikanie. O tyle odmienne, że dawniejsze zakony, tacy jak benedyktyni czy cystersi, lokowali się poza miastami, w takich miejscach spokojnych, prowadzili wielkie gospodarstwa rolne i oni też byli najbardziej znani z uprawy winorośli, czy też potem z produkcji piwa. Natomiast te zakony takie jak nasze, franciszkański czy nasz dominikański, były nastawione, żeby tam zakładać klasztory, gdzie jak najwięcej ludzi, czyli w miastach. I taka była też historia tutejszego miasta. Pierwsza lokacja miasta na tym wzgórzu Świętego Jakuba. W pewnym momencie tutejszy biskup, czyli biskup krakowski Iwo Odrowąż, posyła swoich księży, kanonika krakowskiego Jacka i kanonika sandomierskiego Czesława do Rzymu, bo dowiedział się, że tam powstał nowy zakon braci kaznodziejów, czyli zakon dominikański. Oni tam spotykają się ze świętym Dominikiem, stają się dominikanami. W 1222 roku dociera święty Jacek do Polski, zakłada pierwszy klasztor w Krakowie.
W kościele, który otrzymał od swojego stryja biskupa, w kościele Świętej Trójcy. I 4 lata później, w 1226 roku, kolejny kościół, już tym razem tutaj na wzgórzu naprzeciwko Grodu Książęcego w Sandomierzu, stary kościół Świętego Jakuba, otrzymuje Jacek też od biskupa krakowskiego swojego stryja i tutaj zaczynamy budować nowy klasztor i nowy kościół, ten ceglany. A specyfika tego miejsca musiała być taka, ukształtowanie terenu, klimat, że Dominikanie, który, no nasz zakon głównie się zrodził w Italii, więc, a sam założyciel był Hiszpanem, więc tradycje śródziemnomorskie, winiarskie musiały być bardzo mocno zakorzenione. I pewnie z takiej prostej potrzeby, żeby mieć wino mszalne na odprawianie Eucharystii, dla próby założono tutaj winnicę przy klasztorze Świętego Jakuba, ale ten eksperyment musiał się wymknąć w ogóle poza mury klasztoru, bo już 12 lat od czasu, kiedy zaczęto budować ten klasztor, książę miejscowy udzielił nam przywileju na produkcję i handel winem. To znaczy, że to już musiała być dojrzała winnica, która produkowała znacznie więcej wina niż tylko na te potrzeby mszalne. I stąd, co ciekawe, Sandomierz, miasto, zresztą wtedy jeden z najważniejszych grodów na ziemiach piastowskich w czasie, no to był jakoś czas rozbicia dzielnicowego, no ale ogólnie Królestwa Polskich Piastów, stał się tak naprawdę wielką przestrzenią dla uprawy winorośli. A myślimy, tak wskazują także dokumenty książęce, dokumenty historyczne, że kolebką tego winiarstwa było właśnie to miejsce, czyli wzgórze Świętego Jakuba, rozpościerające, no, gdzie położony jest nasz klasztor i gdzie te winnice stopniowo się pewnie rozrastały.
Tak, i winnica, która produkowała coraz więcej winorośli i wina, w drodze uznania w tym 1238 roku dostała certyfikat handlowy na dystrybucję wina gronowego. Był to certyfikat, jak to się mówi, książąt piastowskich, dlatego że była to polska dzielnicowa i uznany był przez wszystkich księciów piastowskich. Według ksiąg podatkowych można domniemać, ile tej winorośli w Sandomierzu było, ponieważ, tak jak ojciec mówił, ona się wymknęła poza mury klasztorne i z biegiem czasu porosła słoneczne zbocza nadwiślańskie od Złotej do Zawichostu, a z ksiąg podatkowych wynika, że w XV-XVI wieku w obrębie miasta Sandomierza mogło być nawet 150 hektarów winnic zlokalizowanych w trzech dzielnicach. Dzielnica krakowska, czyli ta, na której tu jesteśmy, do Złotej, dzielnica Rybitwy, położona tam, gdzie jest obecnie w pobliżu obecnej giełdy naszej, placu targowego. Tam było najmniej winnic i one były najniżej cenione, jeśli chodzi o kwestię klimatyczną. I dzielnica Zawichojska sięga na obecny szpital, sięgała wtedy ona, jeśli uprawa winorośli, po Mściów. Także była to bardzo poważna produkcja i stanowiła duże znaczenie gospodarcze obok pszenicy sandomierki. No, nawet Marcin z Urzędowa w swoim dziele Herbarz Polski, tutaj mamy wspomnienia, wspomina na kilku ładnych stronach o winorośli sandomierskiej, o jej właściwości i między innymi taki cytat, że winorośl sandomierska lepsza od morawskiego bywa, czy też wino sandomierskie lepsze od morawskiego bywa. No, ojcze Marcinie, dlaczego w końcu XVI wieku nastąpił zmierzch winorośli sandomierskiej? Dlaczego to, z jakiego powodu to nastąpiło?
Złożyło się na to kilka przyczyn. Jedna to zmiany klimatyczne. Stopniowo narastało ochłodzenie klimatu, czyli no, warunki mniej sprzyjające do bardziej takiej efektywnej i wysokojakościowej produkcji wina i uprawy w ogóle winorośli. Dodatkowo jeszcze potem jeszcze z nadejściem XVII wieku no, dosyć tragiczne wojny pustoszyły Rzeczpospolitą. Tutaj już w ogóle, że tak powiem, gwoździem do trumny właściwie całej naszej gospodarki były wojny ze Szwecją, potop szwedzki. Tutaj co prawda sami Szwedzi do nas, do Sandomierza nie dotarli, tylko akurat wojska Rakoczego. No niemniej jednak już od końca XVI wieku i w XVII wieku te wojny, które pustoszyły naszą gospodarkę, przyczyniły się do tego, że trudno było po prostu prowadzić taką regularną, zaplanowaną gospodarkę. Ale także słyszałem jeszcze od enologów, że w tym czasie, zwłaszcza w XVII wieku, zalało nas tanie wino z Węgier. Wino często o wiele słodsze ze względów, no, że taką stylistykę wina proponowali Węgrzy w tamtym czasie, więc ten tani, słodki Węgrzyn wyparł także ten o wiele bardziej kwasowy, polski, jakościowy produkt winiarski.
I tak pomału winorośl nam troszkę osłabła, jedynie tylko uchowały nam się mieszańcowe odmiany, które tolerowały bardziej niskie temperatury i tak z tradycji przy każdym w zasadzie ogródku jakiś krzew winorośli na wpół dziko sobie rósł dla pocieszenia, ewentualnie podniebienia. Aż nastąpił Czas 1863 rok, duże zaangażowanie Dominikanów w powstanie styczniowe i w efekcie tego ukazem carskim Aleksandra II Romanowa około 150 klasztorów w Polsce uległo tak zwanej kasacie. Dotknęło to również Dominikanów. Nawet później po tej akcji była próba cara, który wysłał swojego posłańca do papieża Piusa IX, wnioskując, by wszystkie placówki katolickie u nas przyjęły prawosławie. No, tutaj był gest papieża Piusa IX, był dość oczywisty, był to gest, który jest na pewnym drzeworycie uwieczniony, won. Znaczyło to, że nie przyjął tej oferty, tej propozycji, no ale te klasztory, które by uległy kasacie, to uległy. I w związku z tym, ojcze Marcinie, kiedy powróciliście na swoją ojcowiznę?
No właśnie spotkał nas ten los tutaj stopniowego wypędzenia. Tu nawet były dwa klasztory dominikańskie w Sandomierzu. Był jeszcze klasztor Świętej Marii Magdaleny i on już na początku XIX wieku, za czasów zaborczych tutaj zarządów carskiej Rosji, został zlikwidowany i wtedy przeniesiono tych pozostałych dominikanów do naszego tutaj miejsca, do Świętego Jakuba. A potem po kasacie nas w kilku tam, co pozostało przy życiu, trafiło do Klimontowa na jakiś czas, aż tam mieli po prostu wymrzeć. W gruncie rzeczy przetrwał tylko jeden klasztor na terenie zaboru carskiego, w Gidlach koło Częstochowy. No i dopiero potem właściwie po I wojnie światowej następuje renesans, odnowienie polskiej prowincji. Jednak do Sandomierza wracamy z powrotem, do tej naszej ojcowizny. To jest drugi najstarszy na ziemiach polskich klasztor dominikański. Wracamy dopiero w 2001 roku. I potem z biegiem czasu, wracając do naszej tutaj rozmowy w gruncie rzeczy o winiarstwie, to z biegiem czasu z pomocą okolicznych entuzjastów winogrodnictwa i związanych z produkcją wina, między innymi także pana, za co dziękuję, rozpoczęliśmy wpierw w taki eksperymentalny sposób powrót do tych tradycji sięgających właściwie 8 wieków, czyli aż XIII wieku, do tradycji winiarskich. I pierwsze nasadzenia z reaktywowanej winnicy tutaj Świętego Jakuba właśnie miały miejsce dokładnie 10 lat temu. W maju ubiegnie 10 lat, od kiedy powraca winorośl na to wzgórze Świętego Jakuba.
Czy w tym roku będzie mały jubileusz?
Tak, zdecydowanie będzie to jubileusz, tak.
No, jak w 2001 roku powróciliście niedawno w sumie, I doszło do odtworzenia w zasadzie winorośli na terenie, na lokalizacji, na której prawdopodobnie ona tam przed 400-500 latami ona tutaj rosła. Więc jest to renesans, reaktywacja, powrót do tradycji winiarskiej zarazem poprzez tą lokalizację, która się wiąże z tradycyjnym wejściem winogrodnictwa na Sandomierszczyznę. Ojcze Marcinie, jakie obecnie szczepy zagościły w winnicy i jakie można powiedzieć są największe sukcesy w tym krótkim okresie dziesięcioletnim tej winnicy?
No, to może zacznę od sukcesów. My się przede wszystkim cieszymy z tego, że bardzo wielu gości, turystów, miłośników wina, czasami po prostu amatorów wina i amatorów turystyki do nas trafia. I wtedy, kiedy oprowadzamy tutaj po naszej winnicy, to często się właśnie pojawiają pytania takie, no ale co wam zostało z tej wielowiekowej tradycji? No to mówimy, no prawdą jest, że nie zostały nam żadne jakieś starożytne, czy starodawne, lepiej powiedzieć, odmiany. No nie mamy odmian, które by przetrwały z tamtych czasów. Nie mamy też żadnej jakiejś takiej starodawnej, zakonnej, tajemnej receptury na produkcję wina, bo powiedzmy sobie szczerze, obecne urządzenia stosowane, także różne zabiegi agrotechniczne stosowane w winnicy, no są lepsze niż w dawnych czasach. Natomiast to, co Pan właśnie wspomniał, zostało nam miejsce, terroir. To właśnie miejsce, na którym tradycyjnie na tyle dobrze winorośl obradzała, że można było z tego robić dobre wino. No i staramy się, uczymy się robić wino. Mówię, że się uczymy, dlatego że oficjalnie jako taki producent wina jesteśmy zarejestrowani od 2017 roku. No i stopniowo tutaj na rynek winiarski, na naszą oczywiście małą skalę, bo cała winnica ma niewiele ponad hektar, wprowadzamy nowe gatunki wina. Ostatnio sporo wina różowego już mieliśmy w poprzednim roku. Mamy także w planach na ten sezon, czyli ze zbiorów z rocznika 21. To tak staramy się, by ci goście, którzy tutaj przychodzą, którzy są czasami już znawcami wina, czasami po prostu amatorami, miłośnikami wina, żeby mogli w tym pięknym otoczeniu, patrząc jak same rośliny rosną i owoce dojrzewają, napić się, skosztować tego wina, które tutaj robimy.
Czyli w związku z tym zapraszamy i klasztor zaprasza do zwiedzenia, do zapoznania się z tą osobliwą historią samego kościoła, klasztoru, który się rozwija.
No i wypada nam życzyć dużo słońca, który spowoduje dużo cukru w tym niesamowitym zboczu południowo-wschodnim, który potrafi dać jakość lepszą niż na każdym innym zboczu. Także życzę dużo smaków.
Bardzo, bardzo dziękuję, że szczególnie właśnie za te życzenia pełni słońca, bo ono jest nam <laughs> potrzebne. Delikatny wiatr, taki tutaj powiew nadwiślański i słońce, no, czyli tak naprawdę praca w dużej mierze przyrody, którą lekko dogląda człowiek. No i oby rzeczywiście to wino dawało, jak zresztą mówi Biblia, radość sercu człowieka, więc oby tak było. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, szczęść Boże i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Agrosfery. Do widzenia.